Masz coś do mnie? Zgredek Van Assassin's Creed. Znany jako Widmo. I nie wiadomo, skąd ma kuszę. No to król Voldemort van Beethoven. Dostanie z kuszy, ten ominie, dostanie ciacha i raz. I Voldemort został zabity przez Harry'ego Pottera, znanego jako Zgredka. Znanego też jako Widmo. Tak, wiem, nawijam jak po melanżu, ale co tam, bo był melanż. Tak, po moich wygłupach, a tylko sobie stworzymy profil. Po moich wygłupach związanych z tamtym. Czekajcie. Albo nie. To mi się po prostu Eistorner. O. Oraz z tej strony Eistorner, witam was w nowej Zagrajmy w Assassin's Creed 1. Tak, chciałem nakręcić tą grę, ponieważ skasowały mi się zapisy. Znaczy nie to, że sam sobie skasowałem, tylko Ubisoft mi skasował je. Więc zajebioza jest. Dobra, cień. Tu dam sobie na maksa wszystko, bo to jest słaba grafika dość. O, do góry. Aha, tutaj nie ma tego. Jakieś grafiki maksymalne, bez synchronizacji pionowej oczywiście. Okej, tylko sobie teraz ściszymy jeszcze. Bo się nie da ściszyć. Aha, tutaj jest chyba. Nie, zaraz.
Gdzie tu jest dźwięk? Dobra, nie da się ściszyć dźwięku. To będziemy jakoś musieli przez to przejść. Ale no cóż, zamiast tego Assassin's Creed Brotherhooda będzie właśnie Assassin's Creed oraz Duke Nukem Forever. No i tyle. O, gdzie my jesteśmy? Jakiś Animus 1.0. Aha. Tak, będę nawijał trochę jak porąbany, ale niestety się opiłem Liptona i... Nieważne. O Jezu, co to jest? Kobiety bez twarzy.
Postanowiłem tedy poznać mądrość i wiedzę, szaleństwo i głupotę.
Tak, i tutaj oczywiście jest wszystko po polsku.
Poznałem, że również i to jest pogonią za wiatrem, bo
Więc to będzie jeden taki fajny... O, tu jest dźwięk. Jo. Damy tak. Głosy na maksa, żeby posłychać muzykę tak.
wielka mądrość przynosi utrapienia.
Wow.
A kto przysparza wiedzy, przysparza i cierpi.
Masz.
Mamy problem. Nie mogę zakotwiczyć go przy wspomnieniu.
Tak. To jest Lucy.
Przeżył zbyt wielką traumę. Odrzuca terapię.
Kto ogląda moje zagrajmy w Assassin's Creed 2 i Brotherhood, to wie,
Wycofuje się.
Desmondzie, spróbuj się odprężyć.
kto to jest. A to jest właśnie ten doktorek, który zapomniałem, jak on się nazywa.
Spróbuję go ustabilizować.
Skup się. Słuchaj mojego głosu.
Tak, teraz to będzie po prostu taka...
To, co cię
Albo jeszcze trochę cisze głosy. Dobra, bo to mnie też trochę wkurza. No tak, efekty 5.
otacza, nie jest rzeczywiste.
O, dobra, i to po prostu jest teraz wprowadzenie do gry.
To tylko obrazy przeszłości. Nie mogą cię skrzywdzić.
Cholera, to nie działa!
Musimy się po prostu zsynchronizować.
Proszę dać mu chwilę, panno Stillman. Pierwszy raz nigdy nie jest prosty.
Tracimy go!
Tak.
Wystarczy, panno Stillman.
Musimy go natychmiast odłączyć.
Boże, ja tych kolesi nienawidzę w tej grze.
W porządku, Desmondzie. Postaramy się cię wyciągnąć.
I zawsze cię odepchną. Zawsze cię będą gonić i odepychać. To jest straszne.
W porządku?
Mówiłem, że nic mu nie będzie.
O, jak ja się cieszę, normalnie 50 FPS-ów.
Dranie! Spokojnie, właśnie ocaliłem pańskie życie.
Ocaliłeś! Porwaliście mnie! Podłączyliście do tej rzeczy!
Tak, i Desmond po polsku całkowicie inaczej mówi niż po angielsku.
Animus. To jest Animus.
Znaczy po polsku niż po angielsku.
Nawet nie wiem, kim jesteście! Dlaczego mi to robicie?
Posiada pan informacje, których potrzebujemy, panie Miles.
Informacje? Na litość boską, jestem zwykłym barmanem. Czego ode mnie chcecie, żebym was nauczył mieszać martini?
No, czyli już tutaj wiemy, że to jest barman, stąd się dowiadujemy.
Wiemy, kim pan jest. Czym pan jest.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Nie mamy czasu na gierki. Jest pan asasynem. I czy się to panu podoba, czy nie, w pańskiej głowie znajduje się coś, czego chcą moi pracodawcy.
Nie jestem żadnym asasynem.
F.
Już nie.
Tak, pańskie akta zawierały jakąś wzmiankę.
Już nie?
Coś o ucieczce. Wyjątkowo szczęśliwie się złożyło.
Czego ode mnie chcecie?
Już nie? O.
Wypełniania naszych poleceń. Animus pomoże nam znaleźć to, czego potrzebujemy. A potem będzie pan wolny.
Nie ma mowy, żebym znowu tam wszedł.
W takim razie będziemy kontynuować naszą pracę, uprzednio wywoławszy u pana śpiączkę. A kiedy skończymy, zostawimy pana na pewną śmierć.
Tak to może powiem, ten facet to jest doktor, który nas pojmał i po prostu musimy...
Szczerze mówiąc, jest pan przytomny tylko dlatego, że ten sposób jest szybszy.
A Desmond jest po prostu... Kurczę, cicho bądź.
Jesteś szalony.
To jak będzie, panie Miles?
Może tak zrobię. O, więc tak, ten doktorek, którego tam widzicie, to jest koleś, który porwał Desmonda. Dlatego, że jego pracodawcy potrzebują informacji, które Desmond ma w głowie, bo niby my wszyscy mamy pamięć naszych przodków, nawet o tym nie wiedząc. Mi się raz takie coś nawet śniło, że byłem w jakimś innym ciele, to nie byłem ja. I chodziłem byle gdzie, nie wiem, co to było. Jakieś, kurde, musiałem jechać autem i się rozwaliłem. Nie wiem, kto to był i potem się obudziłem. Nie wiem, co to było po prostu. No, a Lucy to jest nasz sprzymierzeniec tak jakby. Nie współpracuje z nim, ale potem się dowiadujemy, że ona zdradzi tego kolesia, ale dopiero w dwójce. Teraz się o tym w jedynce nie dowiemy. A żeby się dowiedzieć po prostu, jak to zrobiła, musicie oglądać Assassin's Creed 2, to co nagrałem. Albo po prostu sami przejść Assassin's Creed 2, albo zobaczyć jakiś inny let's play. <laughs> Dobra, tyle.
Życie czy śmierć? Proszę się położyć. Mądry wybór.
Hej, gdzie ja jestem?
Wewnątrz Animusa.
To znaczy...
To projektor do odtwarzania pamięci genetycznej w trzech wymiarach.
O, UFO. UFO.
Pamięci genetycznej.
Chyba potrzebne będzie krótkie szkolenie. No dobrze. Zaczniemy od czegoś prostego. Czym jest wspomnienie, panie Miles?
To jest odtworzenie wydarzenia z przeszłości.
Unikalne dla jednostki pamiętającej to wydarzenie.
Ta, jasne.
A gdybym panu powiedział, że ludzkie ciało zawiera nie tylko wspomnienia danej osoby, ale także jej przodków, może pan to nazwać pamięcią genetyczną, jeśli pan chce.
No właśnie. Zarąbiście.
Migracja, hibernacja, reprodukcja. Skąd zwierzęta wiedzą, kiedy i dokąd się udać? Co dokładnie zrobić?
Instynkt.
Zwierzęta mają instynkt.
Teraz bawi się pan w semantykę, panie Miles. Fakty pozostają faktami. Te stworzenia posiadają wiedzę, pomimo braku doświadczenia, z którego ona wynika. Od 30 lat próbuję zrozumieć, jak to możliwe.
Aha, pamięć genetyczna.
Dokonałem niesamowitego odkrycia.
Zarąbiste.
Nasze DNA działa jak archiwum. Zawiera nie tylko przekazywany przez pokolenia materiał genetyczny, ale również pamięć, wspomnienia naszych przodków.
A więc Animus pozwala wam rozszyfrować i czytać te akta DNA.
Dokładnie.
Jest mały problem. W tym wypadku próbujemy uzyskać dostęp do konkretnego wspomnienia. Niestety, kiedy próbujemy otworzyć twoją pamięć, twój umysł wycofuje się. Brakuje ci pewności, żeby wejść w ciało swojego przodka. To właśnie stało się wcześniej. Zostałeś wyrzucony z docelowej pamięci i wypchnięty do bardziej stabilnego stanu.
Dlaczego?
To twoja podświadomość. Stawia opór. Odkryliśmy podobne reakcje u pacjentów, którzy pod hipnozą ponownie przeżywali traumatyczne wydarzenia. Nie mogą przeskoczyć bezpośrednio do określonej pamięci. Trzeba im w tym pomóc.
Ładna jesteś, hehe.
A nawet wtedy mogą wystąpić problemy.
A ty brzydki. Ładna jesteś, a ty brzydki.
Więc co można z tym zrobić?
Znajdziemy pamięć, z którą możesz się zsynchronizować, a później przejdziemy dalej.
Chyba ty.
Przywykniesz do tego.
On wygląda jak Voldemort.
Na razie bliżej się nie dostaniemy, więc będziemy musieli zacząć od tego. Wczytuję teraz program szkoleniowy.
Okej, teraz będziemy mieć szkolenie, którego ja się już Tutaj jest takie samo sterowanie jak w dwójce i Brotherhoodzie. Tylko po prostu nie mamy tak jak w Assassin's Creed dwójce, że klikamy Q.
Ostrzeżenie. Przepływ danych niestabilny. Próba odzyskania synchronizacji.
Klikamy Q i możemy po tej tarczy tak jeździć, tylko mamy 1, 2, 3, 4.
Witaj, obiekcie 17. Szkolenie to ma za zadanie pomóc Ci w przystosowaniu się do systemu kontroli Animusa. Dalsze instrukcje za chwilę. Wskaźnik synchronizacji przedstawia stopień
Tak i tak w ogóle chciałem zacząć dopiero na końcu Assassin's Creed 1, bo tutaj już musiałem mieć pewność, że będę miał komentarz robić oraz będę miał informacje z tego po prostu jakieś mądre wywnioskowywać.
zgrania ze wspomnieniami Twojego przodka.
A na początku to było trudne, bo no, nie dało się.
Jeśli kiedykolwiek spadnie do zera, Animus cofnie cię do ostatniej zsynchronizowanej lokacji.
A w Assassin's Creedzie dwójce to było tam mniej ważne informacje już były.
W tej chwili jesteś na granicy desynchronizacji.
W jedynce są najważniejsze dość.
Postępuj zgodnie z poleceniami, tak aby przywrócić stabilność systemu.
Tak, jasne.
Animus wykorzystuje system lalkarza do sprawowania kontroli nad działaniami Twojego przodka.
No, właśnie.
Wczytuję podprogramy mające sprawdzić Twoje przystosowanie do urządzenia.
Tak, tutaj tylko w jedynce jest takie coś, że możemy patrzeć przez...
Zaczniemy od sprawdzenia podstawowych działań każdego elementu.
Znaczy właśnie głowę.
Stojąc w miejscu, wykorzystaj przycisk głowy, aby rozejrzeć się po otoczeniu.
Mam tutaj jakieś dwie babki bez twarzy. Tam trzy babki bez twarzy, a tam dwie babki bez twarzy.
Dobrze.
Oh yeah.
Następnie użyj pustej dłoni, aby przejść koło ludzi niosących dzbany tak, aby ich nie upuścili.
Tak, popatrzcie to. Wszystkim stłuczemy z bany.
Udaj się w stronę znacznika, aby kontynuować proces synchronizacji.
Oh. Nie no, dobra. Po prostu tutaj trzeba lewy shift klikać, albo prawy chyba też. Można, zobaczyć zaraz. Nie, tylko lewy.
Świetnie. Animus rozpoznaje różnicę pomiędzy dwoma rodzajami działań. Niezwracającymi uwagi i zwracającymi uwagę. Działania niezwracające uwagi są społecznie akceptowalne. Działania zwracające uwagę są nakierunkowane bardziej na akcję. Przytrzymaj przycisk działań przyciągających uwagę, aby